Siema, tutaj Mikuś. To jest pierwszy odcinek serii Mikusiowa Dziesiątka. To jest program z serii na przykład Gorąca Dwudziestka w SC, czyli hity, takie piosenki i te inne. Dzisiaj wydaję pierwszy odcinek. Na początku tak szczerze myślałam, żeby dawać 5 utworów, nie 10, ale pomyślałam, że jest tyle tego na świecie, że będę dawał po 10 utworów. Ta seria będzie się ukazywała co miesiąc. Dokładnie w ostatni dzień miesiąca. No i co? Zaczynamy. Na miejscu 10 zespół Lux Torpeda ze swoją najnowszą piosenką Hymn. Na miejscu 9 Rimadif and Manu feat. Jason ze swoim hitem Single Ladies. Na miejscu 8 DJ Fresh feat. Rita Ora w piosence Hot Right Now. Na miejscu 7 LMFAO w piosence I Don't Wanna Be. Na miejscu 6 Fun feat. Janelle Monáe w piosence We Are Young. Na miejscu 5 Gym Class Heroes and Cupid's Chokehold. Na miejscu 4 Pitbull z piosenki Back in Time, która jest z filmu Men in Black 3. Na miejscu 3 Nicki Minaj z piosenką Starships. Na miejscu drugim Jessica Jean z piosenką Black Box. I wreszcie na miejscu pierwszym zespół Linkin Park z piosenką Burn It Down. To jest naprawdę świetna piosenka i ją bardzo polecam, a teraz wysłuchajcie jej sobie w całości.
The cycle repeated as explosions broke in the sky. All that I needed was the one thing I couldn't find, and you were there at the turn, waiting to let me know.
We're building it up to break it back down. We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it to the ground. The colors conflicted as the flames climbed into the clouds. I wanted to fix this, but couldn't stop from tearing it down. And you were there at the turn, caught in the burning glow. And I was there at the turn, waiting to let you know. We're building it up to break it back down. We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it to
You told me yes, you held me high, and I believe when you told that lie. I played soldier, you played king, struck me down when I kissed that ring. You lost that right to hold that crown. I built you up, but you let me down. So when you fall, I take my turn and fan the flames as your blazes burn.
And you were there at the turn, waiting to let me know. We're building it up to break it back down. We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it to the
When you fall, I take my turn and fan the flames as your blazes burn.
We can't wait to burn it to
When you fall, I take my turn and fan the flames as your blazes burn.
We can't wait to burn it to the ground.
Dobra, to był pierwszy odcinek tej serii. Mam nadzieję, że się spodobał. I tak. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No, a na razie do widzenia. Haha, zrobiłem was konia, to jeszcze nie koniec. Jeszcze będą dwa plebiscyty, ale na razie opowiem o jednym. A mianowicie piosenka imprezowa. W tym miesiącu zdobywa Zdobywają je wykonawcy Romano and Sapienza feat. Rodriguez z piosenką Takata. To jest naprawdę bardzo fajna imprezowa piosenka. Nie będę dała jej w tle, bo ja mam słaby internet i nie chce mi się ściągać. Ale polecam naprawdę posłuchać tej piosenki, bo to jest najlepsza imprezowa piosenka. Mówiłem, że to dwa plebiscyty dodatkowe, oto drugi. Piosenkę, której nie rozumiem. I pewnie zgadniecie, co to jest, a mianowicie nie pamiętam wykonawcy, bo nie słucham tej piosenki, ale pamiętam tytuł Call Me Maybe. No przepraszam bardzo, to jest głupia piosenka. Jakaś dziewczyna zakochuje się w facecie, a potem ona do niego śpiewa tralalala, sialalala. I potem się okazuje, że on jest gejem i w ogóle jest taka sialalala i w ogóle jest happy end, nie? A ja wiem, czy happy... No nie wiem, po prostu tej piosenki nie rozumiem, ona mnie wkurza, po prostu wszystkie moje psiapsiłeczki za nią tak szaleją, że po prostu nie mogę jej znieść. Nie mogę. I dlatego ona zdobywa u mnie plebiscyt miesiąca za piosenki, które nie rozumiem i która mnie denerwuje. No i to już jest naprawdę koniec. No i tak, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Naprawdę się postarałem. Cały ten film robiłem prawie 2 godziny, także mam nadzieję, że ocenicie moją pracę dobrze i no i co? No i na razie, pa pa.